Panie prezydencie Pasternak, co nam pan mówił rok temu, kiedy proponował pan uchwałę o rozpoczęciu, zrobieniu klimatu, e, o powstawaniu niepublicznych przedszkoli? To pan nam tłukł do głów i tłumaczył nam, ach, zajmujecie się czymś, co my chcemy przygotować. My byliśmy przekonani, że państwo nas po prostu na spotkania nie zapraszacie. A tu się okazuje, że zapanowało najnormalniejsze na świecie lenistwo urzędników. Dziękuję bardzo.
Nie zniżę się do tego poziomu wypowiedzi, co przed chwilą. Obraża pan urzędników miasta Piekary Śląskie. My pracujemy rzetelnie, gwarantuję państwu.
Szanowni Państwo, chciałem poprawić swoją poprzednią wypowiedź. Mówiąc o lenistwie urzędników, mam na myśli tylko jednego urzędnika, wspomnianego wcześniej pana wiceprezydenta, ponieważ nic nie zrobił, chyba że coś zrobił, a nie chce nam to tego pokazać.